Z tej strony Juras Raptor, a w dzisiejszym odcinku gramy w Jurassic World Evolution 2. Jak pamiętacie, już skończyliśmy pierwszą kampanię, więc możemy zacząć już drugą. I to będzie teoria chaosu. I tu mamy jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty map placówek, więc lecimy od początku. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie.
The mosquito, frozen in time for millions of years, and trapped within it, well, that discovery would change our world.
O, poczekajcie. Napisy. Ty się nie zapis. Dobra, musicie poczekać.
For a while, we thought that this was as close as we could get to dinosaurs. Turns out we were wrong. Years of research into how to complete the DNA sequence for a dinosaur led us to this. Life unlike anything seen on this planet for 65 million years. Jurassic Park. We know how well that went, but what if someone like you had been there to temper some of that rampant hubris?
Sorki, trochę <laughs> zahaczyłem ręką o mikrofon.
For Jurassic Park to succeed, you're going to need to make sure it's safe for all your guests. This is the adventure of their lifetime. We don't want it to be their last.
Więc... Option. No, musimy trochę poczekać. Ale musimy zmienić ustawienia. Myślałam, że to w tej kampanii pozostanie tak, jak powinno, ale nie, musimy zwiększyć napisy, bo nie chce mi się takich tyci tyci napisów oglądać. Też zmienimy jakość, jak było to na początku, aby była maksymalna, więc lecimy.
Wonderful, isn't it? This is a paradise, but it is missing what it once had. Until we bring them back, this place will show people something spectacular. Dinosaurs, no longer confined to our imaginations. Dinosaurs in the flesh. And the moment people see them, that moment of astonishment, of magic, well, you're going to be a part of that spectacle. Jurassic Park will open on schedule, and the world will be as it once was, a land of the dinosaurs.
Dobra, pierwsze co option. Tutaj uruchom ponownie ustawienia.
Dźwięk, głośność. To powinno być tam. Posłuchaj odprawy.
Ah, good, good. Glad to
Czekajcie, za dużo. Nie, za dużo napisy dałem. Trochę tam się musimy pozmieniać. Piątka zostanie.
see you're getting settled in.
Dobrze, dobrze, cieszę się, że już
I wanted to introduce you to Lily Halford, who is our Director of Operations here at the park. She'll get you up to speed.
Thank you, Dr. Hammond.
John, please.
Oh, right then. As Dr. Hammond, oh, <laughs> John, has already told you, our goal is to get Jurassic Park fully operational as quickly and safely as we can.
naszym celem jest uruchomienie parku Jurajskiego tak szybko i bezpiecznie, jak to tylko jest możliwe.
We are literally doing things that were considered impossible, so it will be a challenge.
Robimy to, co było uważane za niemożliwe, więc będziemy to
Making the impossible possible. Yes, yes, I rather like that.
We will need to prep the facility for the dinosaurs. Begin with a functioning visitor center and a science center.
albo tu, albo tu.
And remember that both must be connected to pathways. Oh, and power as well.
I can see that all is in good hands. Do carry on.
We'll keep you updated.
Splendid. Absolutely splendid.
Więc teraz połączmy.
Jurassic Park has a top geneticist. Top. Dr. Henry Wu. I should expect that you'll be meeting him soon. That is, if you haven't already.
I'm settled in and ready to get started.
Co na parku?
So if we're to get the dinosaurs we want, we first need a hatchery. If you could construct one, then my staff and I can get to work.
O, i mamy chyba naszych starych naukowców. Tak mi się wydaje, więc... Który tu jest nam potrzebny? O, ten jest w sam raz. I za kilka sekund będziemy mieli badania to zrobione. W sumie tutaj tak wygląda to wszystko spoko. Tylko pytanie, czy Baza danych. Dinozaury. Świat. Aha, bazy danych jurajskich pokazuje odkrycie i dokumentację wszystkich typów rozgrywek, czyli wszystko, co zrobiliśmy. Badanie nowych przedmiotów, wpuszczenie nowe gatunki, bla, no to samo, więc wiecie. Ale tylko tak. Dobra, nie patrzymy na razie. Przeprowadź badania No, baza danych. Budynki. Brama. Czyli wszystko musimy. Donica, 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 donica. Jakieś donice. Coś jeszcze jest. A, galeria widokowa jakaś. Klasyczna waler. Jeszcze tutaj musimy pogrzebać. Ale czemu to tam... Ale ja tam nie chcę wchodzić. Zostaw mnie. Ha. Więc tutaj też damy. Zbuduj działającą wylęgarnię, no. Zobaczymy, czy mogę coś jeszcze. O, pierwsze etapy tworzenia dinozaurów w wylęgarni jest synteza, czyli Triceratops i tak dalej. Okej.
Velociraptors.
O, velociraptory tak znacznie drapieżniki.
Yes. We're going to start with raptors.
Wiem, czy to może być.
I know you may have concerns, but both John and I agree that they represent some of our most viable candidates. You'll need to synthesize their eggs using the available genome research I've provided. And of course, let me know the results the moment you have them.
Dobra, i teraz będziemy musieli przepisać naukowców, okej. I rób to. A my zobaczmy, czy możemy zrobić atrakcję. O, wycieczka po parku. Twórz.
A, musimy coś osiągnąć, czyli wszystko jest zależne jak kiedyś. Tu. Dobra. No trochę, tak jak mówiłem, odcinki chcę postarać się, aby były króciutkie i wciągające, ale co tu? O! Partia świeżo nie. Synteza nie uda nam, brak
Our first synthesis was unsuccessful, which means that we clearly have room for improvement, but we don't stop. We get better. I've identified some areas in the synthesis process that need further research. See what you can learn at the Science Center and get back to me.
Czyli wchodzimy. Tam będziemy mieli chyba przypiętych. Obiekt. Badania. Ulepsz syntezę wybieram. Aha. Kogo ja tu wybieram? Ja go nie, no. Ją nie. Takiego, który by... No ją trzeba by było wybrać. No. Trochę przyspieszymy czas, aby szybciej to upłynęło, a to takie jakby tam... Zobaczmy, co to ulepsz... Nic. O, po zakończeniu syntezy genomy naukowców możesz wziąć partię i Aha, czyli teraz nie będzie tak jak w poprzedniej części. To warto wiedzieć. Z inkubatora wyrośnie z nich dinozaury mogą zostać wypuszczone jednocześnie. To już poprawili się. Albo też przetransportowane.
We're beginning with raptors? I'm not sure we're ready.
Every precaution has been taken. I'm following the science, and these dinosaurs are our best chance at success. We've learned so much and will continue to learn as we move forward.
To?
Yes, yes, of course. And I do understand your concern, Ms. Halford.
Every dinosaur carries a certain amount of risk.
And it's our job to mitigate it as much as possible.
Keep the lawyers out of my hair and the dinosaurs safely and happily within their enclosures, and you shall have my eternal gratitude.
Dr. Hammond, does that mean we have your authorization to proceed?
Czy to oznacza, że
Yes, most enthusiastically.
bardziej...
Czyli możemy sobie teraz tego braka jakiegoś... O. I może... Nie, na razie nie. Przyspieszamy sobie czas. Na razie jesteśmy na minusie i by się tutaj przydało zrobić dla nich wybieg, więc zatroszczymy się już o wodę. I pewnie będziemy potrzebowali atrakcję. A, już mamy. To tak szybko. Jakaś nietolerancja. Minus... Tu mi chodzi. Tylko po głowie. Szansa na atak zespołu strażników. No to wybierz... No w sumie te trzy, bo na razie nie ma zbytnio jakichś obaw. Więc pozostajemy i czekamy. Dobra. Paliwo się tu skończyło. Więc...
O. I mamy pierwszy gatunek już na naszej wyspie. Potrzebuję lasu.
Even with Dr. Wu's assurances, we'll want the proper response teams in place. I'm not saying anything will go wrong. I'm just erring on the side of caution.
Las.
We can start with a ranger post, build one inside the Velociraptor enclosure, then create a response facility. From there, assign a ranger patrol to the post.
A zaraz zobaczę, że ma więcej lasu. Tu możemy ten las skosić. I teraz budujmy to. Zespół reagowania tutaj bliziutko. Więc dobra, mamy budynki już. Dobra, my już dzisiaj będziemy kończyć, więc widzimy się już za kilka dni, więc pa!